Kurwa, biegnie jak wścieknięty. Patrz tu. Ale kurwa ła. Ojej, to rzeczywiście. No więc tak. Sezon 2020 można powiedzieć, że rozpoczynamy. W tym roku tak trochę inaczej. Przypłynęliśmy z południa na Mazury. Sprawa stała się oczywista. Nie wiem, popłyniemy pewnie gdzieś przez 14-19 jezior. Trochę wam pokażemy różnych takich dziwnych naszych szlaków, w ogóle przygód przez 2 tygodnie. Na pewno nie będziemy wam pokazywać, gdzie są ułożone talerze w łódce i tak dalej, i tak dalej. Tylko raczej same ciekawostki. A gdzie jeszcze popłyniemy, to się wszystko okaże. Taki jakiś tam plany żeśmy z Gieniem ułożyli. Oczywiście żeśmy przytarabanili się z samego południa. Także jak będziecie mieć jakieś pomysły na kanale, jakieś jeziora ciekawe w Polsce, to piszcie w komentarzach. Prawdopodobnie też się udamy w następnym roku. Także jak jakieś fajne są jeszcze akweniki w Polsce, pisać, komentować. Póki co to żeśmy się rozłożyli, nawet jeszcze i tak wszystko nie gotowe. Silnik został do zamontowania.
Bieniu, chodź do nas.
Chodź Gieniu, chodź, bo kręcimy tutaj.
Co będziesz tam siedział sam? To prawda, my mamy, no, Bartek też chodź.
Chodź bardzo.
My mamy usypioną łódkę, nie tak czystą jak wasza.
Póki co to jest wieczór po całej trasie.
To moja to.
Jakieś tam lekkie piwko, zero snu, nic, od wczoraj.
No popatrz, co my mamy. To nie jest taka jak w domu wymyta, że wiesz, wszystko błysk. No. Przy paru, tak.
Ale wiesz, jak się używa, to... Ale patrzcie, jak się zrobiło.
Nie wiem, zapowiada się niezła przygoda.
Ochlapane co.
Że jak?
Widzisz takie ciemne te, to jak taki muł czy coś.
Bartek, daj mój telefon jeszcze, dobra?
Duży wiatr? O, widzisz?
No coś tam, coś się dzieje. A właściwie to gdzie jesteśmy? No jesteśmy Jora Wielka, Jora Mała.
Dobra, mała to jest. Wielka. Nie.
Dokładnie w tym miejscu. Można sobie zobaczyć, zgooglować.
Jezioro Tałty. Port Kokoszka.
Kurwa, ale zrypany jestem na maksa. To jest fakt.
Ja żem się drzemnął teraz, bo już siedziałem i zasypiałem, wiesz?
Ale ja zjadłam obiad
Gieniu, zapraszamy.
No.
ja zjadłam obiad i siedziałam i zasypiałam, ale
Słuchaj. No to mówię.
Tylko chleb, stodoła jest.
wiesz, ja przez ostatni tydzień to spałam po 5 godzin, po 3
A daj nam ten.
Dobrze jest.
godziny.
Słuchaj, siedziałem i zasypiałem. Wojciech, nie, to kukuczka to inny.
Czekaj, weźmiemy sobie to do siedzenia.
Kukuczka, nie, dostałam właśnie, dostałam od koleżanki, wiesz co, przywiozłam sobie, że może przeczytać.
Inny. Kukuczka to jest ten alpinista?
Tak, himalaista, no.
No. Bo był, słuchaj, był ten taki, czekaj, on pisał o tych, mam tam od jego te, tylko że to są te dane sprzed 20 paru lat, nie?
No i się zaczyna biesiada.
Robił takie spływy też Wisłą, szlakami wszystkimi jezior, opisywał wszystko wzdłuż brzegów, każde porty w tamtych czasach.
Aha, jak się nazywa?
Poranek.
Kuczkowski.
Wczoraj co po przyjeździe Nawet kurczę nie posiedzieliśmy. 21:00 wszyscy poszli spać. Ale za to dziś. No, Mazury witają nas w taki sposób. No powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Z Magdą żeśmy trochę rozpoczęli. To teoretycznie w sumie chyba dzisiaj zabierzemy się za jakiś już rejs. Na razie śniadanko. Pozostałości jeszcze po dniu wczorajszym to chyba trzeba coś będzie posprzątać. Mycie i takie tam.
Dobra, chodźmy.
Dobra, idziemy działać.
Nie musisz kolorować bałaganu.
A troszkę bałaganu też trzeba. Tak. No dzisiaj pogoda typowo żeglarska. I powiem szczerze, dość nieźle wieje.
Dobre jak
<laughs>
<laughs> Tak, dlatego.
Ognisko, ten szkółka żeglarska też wstała z dziećmi.
Dzień dobry, smacznego.
Ciekawy taki port. Powiem szczerze, że dla hotelarzy na pewno nie dla nich miejsce. Totalnie wszystko, natura, troszeczkę na dziko, zero prądu. Właśnie wszystkie akumulatory mi siadły. Gazem się można tu zaopatrzyć u pana.
Helowym.
Myjnia, cała nasza myjnia. Do zębów, do talerzy, do wszystkiego. Czyli ogólnie spotkanie wszystkich obzowiczów.
Powiedz, że to jest gaz helowy.
Tak, można po nim śpiewać i tańczyć. Potrzymaj, Madziu. Specjalny teraz film dla Sławka. To są prawdziwe Mazury. Patrz, kolego. Silnik, spalinowa. Łódka wbrew pozorom nie płynie w ogóle. Dopiero cały regulator. Człowieku, dziękuję Bogu, że zostawiłem torpedo. Przepadłbym.
Huragan, stary, ja nawet grota dzisiaj nie rozłożyłem, tylko na foku tu popływałem trochę, co się kurwa dzieje. O, patrz, patrz jak dziób spycha, już z kursu nas zbija, sam wiatr. W burtę. Skręć. Kiedyś chcesz to wyłączyć. No tak, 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 no. To na gazu. Jak nie masz sterowności, to dziękuję Bogu, że
Ja wiem. No.
nie ma szans wiele, już po tym wikendzie stąd wracałbym pod Choinówkę, od razu, no. Po tym skoku z drzwiami, no wiesz.
No, trochę doświadczeń będziesz miał nowych, nie teraz, co? Tak?
Całkiem jeszcze inne niż nawet na morzu.
No inne to, no. Znaczy wiesz, na Bałtyku jest tak jak tu, albo jeszcze gorzej, ale na Chorwacji to jest lawa, to tam
No dokładnie.
Spokojnie.
jest, kurwa, wiesz, dla dzieci, kurwa.
Normalnie tu jest 6 km na godzinę taka flota. Znak jak byk.
Ale...
No.
No jest znak 6 na godzinę, jedzie i robi kurwa pan.
To tak robią.
Jak cymbał.
No to dla siebie, dalej siebie chłopcy.
Nawet na...
No i tak mam
Ale kurwa, nie ma czasu, Ewa, Ela nerwowo jest.
No i co, dało się, brawo?
No wiesz, jak jest pomoc, to się wszystko da.
Jak się dałeś sobie radę?
Dźwigam idę. Muszę to coś zmienić.
Ałaj.
Lina weszła stalowa do tego. Kamera już kręci.
To jest po prostu masakra jakaś.
No wiesz, nas jest tylko dwójka, co nie? A wiało naprawdę mocno i...
No tak. No i wiesz, ich tam jest czwórka.
Wiesz, ty się trochę boisz tego steru trzymasz, no ja ci się nie dziwię. Tylko wiesz, ja sam wtedy nie dam rady działać. Jak to się mówi, prac bosmańskich, to składać maszt samemu jednak jest ciężko, bo nie ma kto sterować. Ale to jest zajebista sprawa. No kuźwa, tego nie ma na Solinie, to muszę przyznać. Solina jest pod innym kątem cudowna, ale to, jeżeli chodzi o turystykę, no nie ma porównania. Możesz mi dać, Madzio, telefon.
Weź mnie nad rzekę, synu, ubierz najlepszą koszulę. Wyjmij z szafy garnitur, w którym brałem ślub i pomóż wstać. Weź mnie nad rzekę, połóż mnie na wznak. Wypastuj buty, zepnij siwe włosy i ogól mi twarz. Weź mnie nad rzekę, synu, idź po śladach tych, co
W razie czego rzuć flagę przywiozę do zwycięstwa. Bez jaja mówię.
pewnej zwykłej nocy przerwali sen i opuścili dom.
No to trzymają metę. Wiesz, kabują to prowadzi i się popuści. Wiesz, no cały tak, trzymaj tak, wiesz, nie tego.
Weź mnie nad rzekę, synu, a moje książki spal.
Dawaj.
Uściskaj mnie czule,
Miałaś popuścić!
Puściłam!
nieczule, jeszcze się spotkamy, niedługo zapukasz tam.
Wygięło.
Weź mnie tam, gdzie czekają mnie,
Wygięło.
pośród traw i starych drzew. Weź mnie tam, gdzie czekają mnie.
Nie pracuje.
To kurwa trzeba było wypuścić cały.
Łódka na przodu.
Jeszcze szybciej na.
Jeszcze wszyscy mają wycieki po ukosie. Opowiemy do kamery nasze przejścia. Tak to jest, ale niestety, no faktycznie muszę to powiedzieć. Dzisiaj z moją łajbą jestem pierwszy raz na Mazurach. Zero obliczeń wysokości wiaduktu. I co się okazało? Wytek postawiony, który spełnia funkcję bramki do stawiania i rzucania masztu, był na tyle wysoki u mnie, no w sumie dlatego, że łódka też ma 9 metrów, że brakło 5 centymetrów. Dosłownie, kurwa, 5 centymetrów. I co? Wytykiem przypierdoliłem w most, mówiąc brzydko. To tyle jest szczęścia, że niedużo się stało, wygięło tylko tą troszkę rurę i puściła, karabinczyk puścił. Także nawet dobrze, że puścił właśnie, że to miałem na karabinczyku zrobione tam zaczepy, się odgiął i nie zrobiło takiego fez naprężenia. No i takie jaja mamy generalnie dzisiaj, że w kole centymetr, który rozwija się razem, bo tu jest nie trzy brody, nie? No i przy zwijaniu chcieliśmy go trochę podciągnąć w górę, coś, nie wiem, puściło, będę dzisiaj miał, dlatego mam same awarie. Dzisiaj Macia przejęła rolę kuchni, kroi dzielnie. Dzisiaj będzie znowu bardzo elegancki kociołek. O, i światełko się zaświeciło nawet lepiej teraz. A tu mamy jeszcze ekipę, która grilluje przy ognisku z nami. Tu jest nasz kocioł, który będzie też przygotowany. A wy w ogóle skąd jesteście? Ja was trochę sfilmuję, co? Chyba nie macie nic przeciwko, bo chcę mieć pamiątkę tu, że robimy razem. Robimy razem w ogóle ogień.
Dobrze, że Robson czujny jesteś.
Tak jest. My jesteśmy w ogóle z Małopolski. Nie wiem jak wy.
O, a skąd dokładnie?
My Gorlice Nowy Sącz.
O, trochę tak, no.
Serio?
Daleko do nas.
Z Wrocławia?
Poznań i Wrocław.
Mhm.
No tak, Poznań przeważa.
No i proszę, jak ognisko łączy ludzi.
O, uwaga, uwaga.
Sacre bleu.
Ale opał dzieli, widzę.
A wy jak długo żeglujecie?
Nie. Geniu, nie wiem, z 20 lat albo lepiej, albo 30.
Nie, bardziej mi chodziło, że na tym wyjeździe.
A ja
<laughs> Na tym wyjeździe ile?
Mogę wyjeździć.
A tu, na tym, w tym roku? No pierwszy dzień.
No.
Pierwszy dzień, tak w środku tygodnia, ciekawie.
My wczoraj przyjechaliśmy dopiero, no. Tak.
My jesteśmy w środku wyjazdu.
No to już ten.
No, O nie, nie, nie przypominaj mi, że za.
My
Mogłeś mnie okłamać.
zaczęliśmy dopiero. Wczoraj dojechaliśmy, ale bo gdzieś ten. Nawet nie wypływaliśmy za łódki, złodowanie i wiesz, to wszystko jeszcze taki chaos to.
A skąd startowaliście?
A gdzie budowaliście tutaj?
Wiesz skąd? Jak jest ta Jora i wielka i Jora mała.
No, a.
Tam jest tam, no niedaleko, no w sumie.
Okej. Na te mniejsze, te porty, na tych mniejszych tych. No.
Taki malutki tam jest, nawet prądu nie ma czy coś, tylko taki gościu znajomy od tego.
A, czyli. Nie, na razie jeszcze się trzyma.
My dwie, a Jeniów cztery.
Tak, tak.
No to rzeczywiście u nas, to u nas 9.
Kameralnie bardzo. No, na jednym.
Na jednym.
No to ja poszedłem tam po kiełbę.
Wystawiałam, ale zlekceważyłeś.
No już mam na...
<laughs> Zlekceważyłeś.
Ty już własnym sklepem
Nie wiedziałem, że jest.
Co za
keczupem?
No.
potrawę będziecie robić?
No myślałem, że tutaj jemy, a tam
Właśnie, to...
No pójdzie tu papryka, ziemniaki, karkówka, szynka, taki no.
A, czyli kociołek panoramix.
Gulaszyk.
Taki węgierski kociołek, o, w ten sposób.
No coś bardziej w tym stylu, no, dokładnie.
Dobre rzeczy, dobre. Robiliśmy kiedyś.
No 650 km mieliśmy.
Ja pierdzielę.
Powiem, że nieźle.
Ja mam wrażenie, że do wschodu Polski wszędzie jest daleko.
Nam się wydawało, że daleko. Mamy ile? 400?
A długo nam zeszło, bo mieliśmy... Dobra, ja to wyłączę.
A 430 chyba ostatecznie wyszło.
Na tym na razie kończymy reportaż.
Muza w tle, no dawaj muzę.
Nie, muza były awarie, więc...
Szynonki!
Zapomniałem sobie nazwy.
Moja kiełbasa ci spadła.
Szynonka!
Tak wyglądają mniej więcej mazurskie wieczory. Dla nas też jest premiera, bo pierwszy. Ekipa z Poznania, z Wrocławia, człowieku, a jeszcze inni są z Bangladeszu.
Spadła? Jesteśmy tym razem w Azerbejdżanie.
<laughs>
I afrykańskie szanty. Hej!
No to już taki instrumental trochę chciałem.
Stawiam żagle jak kupel na stół, ja stawiam.
Jamba. Stawiam.
Czy fala mnie niesie, czy w górę, czy w dół, ja stawiam. Czy tam dopłynę, gdzie kończy się świat, czy aż do piekła poniesie mnie wiatr. Ja stawiam żagle jak kupel na stół, ja stawiam.
Czekajcie, oświetlę was moją super latarką, tylko żebym was nie oślepił.
Powiem szczerze, że nie ma różnicy.
Niespecjalnie.
Tadziu, 90 na minutę, wpierdalamy.
Tak, to jest ostrzegawcze.
Żadnej różnicy nie ma. A, no to tu już poleciałeś z grubej rury, kurde. Dobra, i teraz mamy piosenkę następną. Już taką. I nastał świt kolejnego poranka, kolejnego dnia. I nie chce mi się wstać strasznie. Magda mnie już niestety budzi, kazuje wstawać. Wczoraj trochę było długie posiedzenie przy ognisku z ludźmi, których poznaliśmy z Wrocławia, z Poznania. I było całkiem fajnie. Nic, wyjrzymy trochę na świat. O co chodzi? No to dzisiaj słońca nie ma. Coś nie bardzo. Ela też siedzi w środku. No dobra, to w takim razie czas na toaletę poranną. No, port Szymonka. Muszę powiedzieć, że fajne miejsce.
No, cała rzecz miała tu miejsce właśnie. Wszystko, no jeszcze kawałek drzewa zostało. No i widok na keje, na port. Proszę bardzo, port Szymonka. A gdzie dzisiaj popłyniemy, to nie wiem, ale o, jest fajna mapa, to możemy coś popatrzeć. Zasadniczo. A wczoraj dokładnie wystartowaliśmy z Tałty. Tu przebiliśmy się przez kanał. Generalnie tak wiało wczoraj masakrycznie, że grota w sumie z Magdą nie postawiłem. Wpłynęliśmy, nawet maszt zrzucałem tutaj zaraz na początku w kanale, bo we dwójkę to było lekko ciężko. Dobiliśmy tu i jesteśmy właśnie tu w tym porcie, na tym. Na dzisiaj co? Dzisiaj pewnie Jezioro Jagodne, tu się pokręcimy, pewnie się przebijemy i gdzieś pewnie tu na Niegocinie pewnie zostaniemy. Taki pewnie plan na dziś, no ale to zobaczymy jeszcze. No ale docelowo do Węgorzewa. Póki co to śniadanie, a po śniadaniu to czeka mnie mycie pokładu, który jest tak umasakrowany, no bo oczywiście nie chciało mi się butów wczoraj ściągać. No tu stoi Karol. Mamy zdrowie. No tutaj nasz. Enola to Gienia. Gieniu? Chyba ich nie ma.
Hej.
Cześć Gieniu. Jak tam po nocy?
Elegancko.
Parę słów proszę mi tu.
Aha.
Całym zdaniem. <laughs>
Śniadanko za.
Solary widzę te. Ty, no i ciekawy jestem. Powiem ci, że założyłem ten twój prostownik. Obydwa ten, jak podratował mi te akumulatory. Zobaczymy.
Będziesz widział, że po jednym razie może ci tam, wiesz, to zależy, w jakim stopniu są tam płyty uszkodzone.
Powiem ci, że dzisiaj się wszystko okaże. No.
Ale mi w samochodzie jak mi siadł,
Ale fajny sprzęt. Powiem ci, że spodobał mi się ten prostownik.
Taki wiesz, ciekawy. Dobra. Jakieś śniadanie przewidziane.
No, mamy też śniadanie, musimy umyć
Wytnie, wytnie to.
No już trzeba będzie ciągnąć.
No.
Kurczę, nie jestem przyzwyczajony. W Solinie, krótkich, dosłownie w tych czapeczkach, bimini żeśmy chcieli montować. Bo chyba pomiędzy dwoma wyspami będziemy przechodzić.
No, katamaran dobry. Znowu zrobią falę. Idzie, idzie. Musisz się po fali iść. Gdzieś.
Ale kurwa jest zimno, się pierdolę.